No, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na 32 odcinek serii gry Pokemon Fire Red. I jak pamiętacie, w poprzednim odcinku wróciliśmy z wysp, uratowaliśmy Lostel, a w dzisiejszym odcinku ruszamy po kolejną odznakę. Ja pomiędzy odcinkami dotrenowałem w końcu nasze Pokemony. Gengar poziom 50, Jolteon 55, Lapras 55, Rhydon 55, Charizard 55. No i mamy jeszcze Alakazama, który również ma 55, ale póki co śpi sobie w depo. A tymczasem, tak jak wspomniałem, ruszamy sobie na ostatniego gyma. I co my tu mamy? Ej mistrzuniu, nawet ja nie wiem, kto jest liderem sali Viridian. Jedno jest pewne, jest najsilniejszym ze wszystkich liderów sal. No i podobno trenerzy, którzy się tu zebrali, trenują Pokemony ziemne. No to mamy lekką podpowiedź, że możemy wziąć sobie Laprasa i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dobrze, jak widzicie, oczywiście Gary już był i wygrał. No to tak, widzimy, zobaczymy, co tutaj mamy. Twoje Pokemony ugną się pod siłą mojego ciosu. No i dobra, zobaczymy, jakie Pokemony będzie miał poskramiacz Kol. No i ma Arboka, więc dookoła ziemi to to nie stało, ale damy radę. Oczywiście nie uleczyłem sobie Pokemonów, jak zawsze, także mój błąd. Więc po tym pojedynku pójdziemy sobie jeszcze uleczyć na szybko. No i mamy Taurosa. No i dobra, w sumie mamy jeszcze trochę ataków, więc może później pójdę uleczyć Pokemony na szybko. Póki co, no powalczymy dalej, zobaczymy, jak to będzie. A może zmienimy Pokemona. Swoją drogą muszę jeszcze dołapać kilka Pokemonów, bo jesteśmy do tyłu. No i jak pamiętacie, mam jeszcze tego Parygona do wygrania w kasynie, także pamiętam oczywiście. Nawet zacząłem już grać, mam tam trochę tych monetek, nie wiem dokładnie ile, ale trochę tego mam, także na pewno będzie wpisik, nie musicie się o to martwić. No i dobra, tutaj mamy chyba kolejnego. Sala Viridian została zamknięta dawno temu, ale nasz lider wrócił.
No to bardzo chętnie się z nim zmierzymy, jak to się mówi, prawda? No i dobra, tutaj zaczynają być Pokemony typu Ziemia, tak jak nam mówili, także spoko. No i mamy teraz Nidokinga. Nidokinga jeszcze chyba nie widzieliśmy, poza naszą ewolucją, ale nie jestem do końca pewny. Dla pewności użyjemy sobie ataku Blizzard, aby raczej tego nie ustał, no ale zobaczymy. No i się udało na szczęście, także myślę, że Ice Beam też by tutaj wystarczył, no ale lepiej dmuchać na zimne, jak to się mówi. No a tutaj już raczej zwykły Ice Beam teraz wystarczy. No i Samuel został pokonany, a my zdobywamy kasiorkę i ruszamy sobie dalej. No i dobra, w sumie weźmiemy sobie jeszcze tego tutaj, zobaczymy na ile nam jeszcze wystarczy ruchów u Laprasa. W sumie mamy jeszcze Body Slam, no ale wolałbym tego ataku tutaj nie używać, no ale zobaczymy jeszcze. W sumie spróbujemy, zobaczymy, jak to zadziała na Sandlasha. No nawet jeszcze krytyk wlazł, także luzik. No i okej, Lapras poziom 56, także jeszcze tylko 4 poziomy. I powiem wam tak szczerze, zastanawiam się, czy trenować te Pokemony do 60, tak jak mówiłem, czy spróbować w sumie przejść, pokonać, wygrać, zwał jak zwał, ligę z tym, co mamy. No nie wiem, zobaczę jeszcze, przemyślę to. Dobra, skończył się nam atak Surf, więc spróbujemy go z Ice Beamować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i spoko, nawet nie ma źle. No, także intensywnie dalej myślę, co robić, czy faktycznie próbować tymi Pokemonami, czy doekspić je, ale chyba spróbujemy. Rozdamy statystyki w sumie i będziemy mogli spróbować pokonać. No najwyżej jak się nie uda, no to wtedy dotrenujemy.
No i mamy Marowaka, ostatniego Pokemona i po tym trenerze chyba ja sobie już uleczę naszego Laprasa, no bo ma już dosyć mało tych ataków. W ogóle Lapras jest strasznie powolny, musimy mu bardzo dużo sterydów wpakować. On ma bardzo mały chyba specjalną szybkość, nie? Czekajcie, zobaczymy sobie na szybko, z ciekawości. No ma szybkości 114, taki Jolteon 160, Gengar też. No Rhydon to już w ogóle szkoda gadać. Aczkolwiek jest szybszy od Charizarda, więc... A nie, 114. No nie, dobra. Jest wolny, ale Rhydon jest wolniejszy, <laughs> także to jest pocieszenie. W sumie miałem zrobić cięcie, no ale jak już nie zrobiłem, no to przejdziecie się ze mną wyleczyć naszego Laprasika. No i dobra, możemy ruszać sobie dalej. W ogóle zapomniałem, bo jak wam wspominałem jeszcze w poprzednim odcinku byłem troszkę przeziębiony i w sumie ekspiłem te Pokemony tak już resztkami sił i w sumie zapomniałem je uleczyć na koniec, tylko stanąłem pod gymem i zapisałem grę i poszedłem spać, no ale to nieważne w sumie. Swoją drogą ten Machop już dawno powinien być Machokiem albo nawet Machampem. Tak jak widzicie, już mamy Machoka, także może nawet spotkamy jeszcze Machampa, zobaczymy. Pokémon i ja razem tworzymy wspaniałą muzykę. No wiadomo, jakby inaczej. No i co on tutaj ma? Rhydona. Znaczy Rhyhorna jeszcze, przepraszam. No i dobra, możemy iść sobie dalej. A dalej mamy kolejnych trenerów. Prawdziwy talent wygra ze stylem. Czy to prawda? Czy się z tym zgodzę? Ciężko mi powiedzieć. Czasami jeszcze fart pomaga, także bywa różnie. Ale kolega ma dużo Pokemonów, więc podoba mi się to, bo nasz Lapras raczej będzie miał 57, co mnie bardzo cieszy.
No i mamy Nidoqueena. W sumie spróbujemy go z Ice Beamować, zobaczymy, powinno też to raczej wystarczyć. No i się nie pomyliłem, także cudownie. No i Lapras poziom 57. Może jeszcze jeden poziom by się udało wbić tutaj, zobaczymy. Byłoby naprawdę miodzio. No i dobra, mamy kolejnego karatekę. Jestem królem karate, to twe przeznaczenie. No dobra, no to pokaż, co tam masz, kolego. No i ostatni maczok, więc ostatni Ice Beam. I będzie pozamiatane. No i dobra, co my tu mamy? To już chyba by było na tyle, więc raczej możemy iść sobie do góry już, bo tutaj byliśmy, nie? Jeszcze tam u góry coś jest, zobaczymy, bo tam chyba nie byliśmy, ale nie jestem też pewny. A nie, byliśmy, sorry, dobra, mój błąd. Więc dobra, w takim razie możemy chyba iść pomału na lidera, więc dajcie mi chwilę, ja sobie uleczę jeszcze raz nasze Pokemony, już nie będę was tym zamęczał i za chwilę do was wrócę. No i dobra, jestem z powrotem, nie wiem, czy na dobrym kafelku tutaj stanąłem, jak robiłem małą cutscenkę, mam nadzieję, że tak, jak nie, no to trudno. No i dobrze, możemy ruszać w takim razie dalej, oczywiście źle poszedłem, także wybaczcie. Chyba musimy iść tu.
No i dobra, mamy naszego lidera. Jak widzicie, jest nim oczywiście Giovanni. Witaj w mojej kryjówce. Będę tu przebywał, dopóki nie przywrócę potęgi zespołowi R. Ale skoro udało ci się mnie znaleźć, niech będzie. Tym razem zobaczysz, co potrafię. Jeszcze raz zobaczysz, do czego zdolny jest Giovanni. No dobra, więc mamy, moi drodzy, pojedynek o ostatnią odznakę Pokémon. Miejmy nadzieję, że nam się uda, ale sądząc po jego Pokémonach raczej tak. Więc bez przedłużania zaczynamy. Emocje jak na grzybach. Na wiosnę. No i jak widzicie, Rhyhorn pokonany. I mamy kolejnego Rhyhorna. Tym razem na poziomie 50. No i teraz mamy Nidoqueena. Także na tego Nidoqueena użyjemy sobie mimo wszystko ataku Blizzard. No i kolejny Pokémon Nidoking i ostatni to chyba będzie Kangaskhan, z tego co pamiętam. A oczywiście Lapras spudłował. No i teraz Earthquake może nas trochę zaboleć. Ale w sumie nie było tak źle. A widzicie, jednak ma Dugtrio ostatniego Pokemona, a nie Kangaskhana. No dobra. Swoją drogą widziałem wczoraj takiego mema a propos Digletta i Dugtrio, że co by było, gdyby Lapras 58 poziom. Zaraz pójdziemy dalej, tylko wam dokończę. Co by było, gdyby się okazało, że nos Dugtrio i Digletta to nie jest nos, tylko to jest buzia z jednym zębem. <laughs> Że taka ciekawostka. No powiem wam, uśmiałem się trochę, ale chyba to jest nos jednak. Także chyba jednak komuś się nie udało. Dobrze, gracz pokonuje lider Giovanni. To była naprawdę ostra walka. Wygrałeś. Jako dowód oto twoja Earth Badge. Albo Badge? Nie, Badge chyba. No nieważne.
No i 5 koła przytuliliśmy jeszcze dodatkowo. Earth Badge powoduje, że posłuszne są Pokémony każdego poziomu. To dowód twojego mistrzostwa jako trenera Pokémonów. Mając tę odznakę, możesz ruszyć na Ligę Pokémon. Weź też ten TM. Traktuj to, przepraszam, jako podarek na rzecz twojej przygody z ligą. No i mamy TM-kę 26. Zawiera Earthquake. Oczywiście nauczymy tego ataku naszego Rhydona, ale to już przed samą ligą. Póki co skupimy się na czymś innym. No i dobrze, moi drodzy, zatem zobaczmy sobie tylko, jak wygląda nasza karta trenera w sumie. Mamy 102 Pokémony złapane, mamy 200 tysięcy kabony oraz 8 odznak. Tutaj jeszcze mamy jedną opcję z tyłu, tylko nie pamiętam, o właśnie. Jeszcze możemy mieć zdjęcia naszej drużyny, którego jeszcze nie zrobiłem. Jak widzicie na dole 6 Pokeboli. Zapomniałem sobie pyknąć fotkę. No ale zrobimy to kiedy indziej. Może w następnym odcinku zobaczymy. A tymczasem, moi drodzy, idziemy pomału dalej, jednakże wpadłem na taki genialny, nie wiem czy genialny, czy nie genialny pomysł, ale zarzucimy sobie tutaj wędkę, bo dawno nie zarzucałem wędki w sumie. I zobaczymy, co w tej tutaj wodzie można ciekawego złapać. Pewnie Magikarpia. A przepraszam, Poliwhirla mamy, patrzcie, i nawet go nie mamy. Także go sobie oczywiście złapiemy. Chyba tak surf nie powinien go omdlić. A jednak omdlił, no dobra. To nie złapiemy go póki co. A już myślałem, że jeszcze sobie go zewoluujemy, bo chyba mam wodny kamień ewolucyjny, ale nie jestem pewny. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Mamy Gyaradosa. No i patrzcie, niby pierwsze miasto, nie? A jakie Pokemony tutaj w wodzie pływają. A jak idziemy dalej, nie wiem, tam gdzie był Surge na przykład, albo nie wiem, Wieża Duchów, no jakieś Horsea pływają, tak? A tutaj w pierwszym mieście Gyaradosy, także troszkę się to mija z celem, ale dobrze, mamy Poliwhirla. Więc spróbujemy sobie zarzucić tak na pusto pokekulkę. Może się nam uda go złapać. No, ale to chyba nie będzie takie proste. Spróbujemy jeszcze z raz albo dwa i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Kurczę, nie chciałbym znowu go atakować, ponieważ on na pewno tego nie przeżyje. Kurczę, co tu zrobić? Czekajcie. Spróbujemy jeszcze jedną kulkę rzucić i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
No i patrzcie, kurczę, prawie się udało. Nie, dobra, nie odpuszczę, jeszcze raz rzucimy. Teoretycznie mógłbym zmienić na jakiegoś tam, nie wiem, Gengara i spróbować kulką go uderzać, ale... Dobra, wiecie co, spróbujemy tak <laughs> zrobić, bo to szkoda, szkoda czasu. Jak nie przeżyje, no to trudno, ale raczej powinien to przeżyć. Ten, może kulkę nie, ale Shadow Punchem go zaatakujemy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dobra, udało się, cudownie. Mogliśmy zrobić tak na samym początku. No ale człowiek uczy się na błędach, jak to się mówi. Teraz nie pamiętam, jak działał atak Dream Eater, kurczę. Kiedyś muszę to sprawdzić, ale wydaje mi się, że jak jesteśmy uśpieni, to on działa, ale nie jestem pewny. Nie chcę tutaj wprowadzić w błąd, także może później sobie tam albo kiedyś wypróbujemy. No i dobrze, mamy Poliwhira. Poliwhira. Jak Whirlpool normalnie, jak ta pralka, nie? <laughs> Nie mamy też tego złapanego Poliwaga, a to ciekawe. No dobra. Ma bardzo dobrze rozbudowane nogi. Mimo że może żyć na lądzie, preferuje mieszkanie w wodzie. No i dobrze, moi drodzy, mamy Poliwhira. Ja tylko sobie zobaczę, czy mam kamień ewolucyjny, tak jak mówiłem, żeby go sobie zewoluować, ale mamy ognisty i chyba to by było na tyle. No, a nie, mamy wodny, dobra. No to dobra, to ja sobie go pobiorę. W sumie mamy jeszcze trochę odcinka. Dobra, wiecie co, zewoluujemy go sobie jeszcze w tym odcinku i na tym zakończymy sobie odcinek. Także na koniec będzie najprzyjemniejsze w sumie. Obejrzymy sobie ewolucję. No i dobra, weźmiemy sobie Waterstone i damy go naszemu Poliwirowi. No i dobrze, mamy ostatnią formę Poliwaga, jest to Poliwrath, czy jakoś tak to się czyta. Mam nadzieję, że tak. Dobra, no to okej, to ja sobie tylko jeszcze na szybko podmienię na naszego Miała z powrotem, ponieważ on nam będzie potrzebny.
No i dobrze, moi drodzy, zatem to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także jeżeli się podobało, no to łapeczka w górę. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, no to zostaw suba oczywiście. A tymczasem, jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, też teraz u góry Ci się pojawi, także możesz nadrobić stracony materiał. A tymczasem ja się z Wami żegnam i do następnego. Trzymajcie się, na razie, cześć!